Cześć, witajcie, z tej strony Kamilos i dziś legendy i teorie w G T A pięć. Czeka na nas teoria, która jeszcze nie występowała. Nawet o niej nie myślałem, a była blisko, ponieważ w pierwszej misji dla Franklina i dziś zobaczymy, co się stanie, jeżeli jako Franklin nie ukradniemy samochodów z Lamarem. Zobaczymy, czy właściciel domu się pojawi i czy rzeczywiście będzie próbował odzyskać swoją zgubę. Brzmi ciekawie, ale zobaczmy, jak to wyjdzie. W ogóle będzie miało to jakikolwiek wpływ, jednak dlaczego tam nie było stolika?
Fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Brakuje jakichś propów i tam był kubek z napisem I love Vice City.
That's our standard for goodness?
Czy dopiero teraz zauważyłem to po tylu latach?
No wonder this country's screwed.
Czy to był raczej kubek z napisem I love Vespucci?
And what about you?
Prawdopodobnie Vespucci.
What about me?
Niestety tego nie sprawdzimy, ale na ten moment pomijamy, bo raczej to nie ma wpływu, tak mi się przynajmniej wydaje.
Hey.
Zresztą i tak powtarzamy tą misję. Zobaczcie, jak wygląda Franklin. No nie wygląda jak z początku gry. Wygląda, jakby rzeczywiście był obrzydliwie bogaty, miał willę na Vinewood Hillsach. No gość się rzeczywiście wzbogacił i ja mam jakieś problemy z moją grą, bo brakuje mi obiektów. Ciekawe, ale to może przez to, co dla was szykuję na kanale, ale dobra, czekamy w takim razie. Kotek do nas idzie. Możemy zobaczyć, dokąd on idzie. A my czekamy, co się wydarzy. Okay, on, czy on przeskoczy, czy on tu zostanie. Może właściciel wyjdzie. W sumie ciekawe, ponieważ ta posiadłość jest na sprzedaż. Okej. Ciekawe, że akurat tutaj stoją dwie fury, a willa na Vespucci jest na sprzedaż. Interesujące. Dobra, kot poszedł się położyć. Ciekawe, mamy już odpowiedź na pierwsze pytanie, które mogło was nurtować. Co się dzieje z kotem, którego mijamy? Poszedł spać w inne miejsce, żebyśmy go nie płoszyli. W ogóle tam widzę ratownika jeżdżącego na kładzie. Tutaj normalnie sobie ciągnik stoi. No możemy się przyjrzeć, bo mamy czas. Stoi z tym pługiem. Ej, dobra. No Rockstar tutaj zadbał o te detale, chociaż te plaże są dość puste w porównaniu do tego, jak to ma wyglądać w G T A sześć, no to jest naprawdę bieda, ale pamiętajmy, że ta gra jest z dwa tysiące trzynastego roku, ale i tak detale robią wrażenie. Jednak my będziemy musieli poczekać. O, przepuściłem kota. I co? O, teraz wraca w drugą stronę. Ale gdzie jest właściciel, żebyśmy my go nie przepłoszyli? Ja muszę tu poczekać. W sumie, czekajcie, jak już tak sprawdzam, to co robi Lamar? Lamar czeka. Zobaczymy, czy będziemy mieli e, jakąś scenkę z nim związaną. Czy on się wkurzy i odjedzie i będziemy mieli ekran końcowy, że misja nieudana. Lamar za długo czekał, albo e, spaliliśmy robotę. No to byłoby ciekawe. W ogóle to są dwie inne tablice. jeden osiem cztery pięć pięć pięć. Tu mamy pięć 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 zero jeden sześć. Ej, tu są dwa zupełnie inne numery. zero jeden sześć jeden, a tu jest numer kończący się na zero jeden zero jeden. What the hell? Czy to są dwóch innych pośredników? Czy o co tu chodzi? Czy coś odkryłem? No rzeczywiście, to zupełnie inne osoby to sprzedają, ale chata no jest na sprzedaż. I w ogóle czy później się sprzedała, to też moglibyśmy sprawdzić, ale oczywiście piszcie propozycje w komentarzach do kolejnych odcinków, a jak na razie ja czekam na konfrontację z właścicielem, bo coś mi się kojarzy, że coś mogło być rzeczywiście i kiedyś to odkryłem jeszcze jak przechodziłem pierwszy raz G T A pięć na P S trzy. O, tu mamy w ogóle ten ultra kolorowy dom, a obok niego jest ten szary i czarny, można powiedzieć, taki smutny, kontrastujący do siebie, tylko one w prawdziwym życiu są obok siebie, a nie oddzielone właśnie tym. Ciekawy zabieg Rockstara. Nic się nie dzieje, wiecie, nie robimy też podejrzanych akcji. No, Franklin może trochę zachowuje się podejrzanie. Lekko jestem sus, ale no wiecie, musimy jednak poczekać. Gość się też rozgląda, my się rozglądamy. I co, będziemy coś mieli? Jakiś pies szczeka, ale to chyba z deptaku? Tak, dokładnie. Ktoś tam biega normalnie, patrzcie, jakie to jest dopracowane. No teraz możemy się przyjrzeć. Tu jedzie sobie ten wóz. Okej, tu się też coś narespiło. Tu ktoś biega, tu ktoś siedzi. Nie no, fajnie to jest dopracowane. Tu mamy jakieś babeczki, turystkę z mapą i aparatem. No jest dbałość o szczegóły. Fajnie to wygląda. Tutaj jacyś ludzie sobie chillują, ale gdzie jest właściciel? No to mnie trochę niepokoi. Do środka wejść, no niestety nie możemy. Możemy spróbować jeszcze tutaj zobaczyć, czy kogoś mamy. No nie, no nikogo tu nie ma. Jednak my się nie poddajemy, tylko też kwestia tego, czy powinienem grać na nowym save'ie, czy to ma jakikolwiek wpływ. O, tu sobie ktoś idzie, tam sobie ktoś gada. Nie no, fajnie to wygląda. Tu kot biega w kółko, bo go wystraszyliśmy. Furtka zamknięta, co ciekawe. Okej, no jest na razie chill. I tutaj też nikogo nie ma. W sumie chciałbym zobaczyć, czy jakiś N P C jest na przykład w środku. No nie no, tu go nie ma. Tu też nie ma. Sprawdzam, wiecie, na różnych piętrach, bo może gdzieś być, ale może nie jest gdzieś niewidoczny. Czekajcie, spra- Co ja, co ja namierzyłem? A, namierzyłem lampę. Lamar stoi i czeka. No, mocny zawodnik. Ale dobra, spróbujmy od niego uciec. Nawet spróbuję...
Czuję się jak to zwierzę potrącone. Tutaj. Ej, czy to nie jest ten kot? No co za łajdaki potrąciły kota, który sobie spokojnie spał. No nie wiem, kto go wypłoszył z tego miejsca, ale dobra, spróbujmy odjechać i zobaczyć, co się wydarzy. Tamten ziomek też coś odwala. Tu się odwalają dziwne rzeczy. Porzucono Lamara. Okej. Czyli taki basicowy ekran. Zobaczmy, czy możemy wypłoszyć właściciela. Okej. Wszystkich ludzi na pewno przestraszyliśmy. Uciekają z plaży. Patrzcie, normalnie wszyscy uciekają. Ale właściciela nie ma. Lamar coś powie? Nie, Lamar nic nie mówi. A właściciela jak nie było, tak nie ma, rozwaliłem tablicę. Już nikt nie kupi tej chaty. W sumie tak, to by się zgadzało. Rozkminiłem, moi drodzy, to się zgadza. Czyli po prostu to jest z licytacji komorniczej. Gość nie ma kasy, jest spłukany, a my zabieramy fury, bo nie płaci rat dla Simeona. Tak samo jak było z synem Michaela. No tak samo. Jimmy'emu też Franklin kradł furę. Wszystko się zgadza. No jakby inaczej mogłoby być. No tak, teraz dopiero połączyłem kropki. Wróć do Lamara. A zobaczmy, jak będzie na piechotę. Czy będziemy mieli jakąś scenkę. Porzucono Lamara. Znowu ta sama sytuacja. Próbujmy wjechać w to auta. Może wtedy wybiegnie właściciel. Chociaż nie wydaje mi się. To bym musiał spróbować raczej załadować nową grę i zobaczyć, czy wtedy coś się zmieni. Może nie pomijać cutscenki. Może to też jest klucz do tego. Ale zobaczmy. Okej. O! Jeden z samochodów został uszkodzony. A to ciekawe. Lamar się nie ruszył, ale właściciela też nie mamy. Tym razem świeży save. Zresztą jak widzicie, jak wygląda Michael.
Your son, James.
I nie pomijamy cutscenek, żeby zobaczyć, czy to będzie miało
He's a good kid.
He's a good kid?
jakikolwiek wpływ. I dalej nie ma stołu, ale jest jego cień.
A, a good kid.
Nie wiem, o co chodzi, ale wiem, że coś grzebałem w plikach, więc to może właśnie przez to.
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Ale dobra, myślę, że wam przyspieszę tą cutscenkę, żeby was nie zanudzać, a wy możecie kopnąć w tym momencie lajka.
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
Kurde, to intro mimo tylu lat nie zestarzało się. Jest dalej świetne. Mam nadzieję, że kiedyś doczekamy się G T A pięć, jakiejś reedycji, remasteru, Definitive Edition. No wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że jednak zasłużymy na to. Wchodzimy, a teraz otwierają tą furtkę.
Get your ass in there. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
I co, zamknie? A, zatrzasła się, czyli wszystko się zgadza. Oprócz tego, że kot dalej jest
Damn.
W powietrzu, okej. Dobra, zobaczmy.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Czy jest tu gdzieś właściciel? No nie no, wejść nie wejdziemy, więc po prostu sprawdzamy, bo na jednym z budynków, jak wychodził w sumie Michael od doktorka Philandera, to tam był ktoś na dachu. To jest ciekawe, czy doktorek e, ma cały ten dom, czy on tam tylko wynajmuje. No ale tutaj nikogo niestety nie mamy. W środku zobaczmy, czy jest jakiś pet. No nie widzę, żeby był. Nie no, nikogo nie ma. Z przodu też nie ma, a z boku? Z boku nawet nie ma tu drzwi, tylko same okna. No dobra, no to mamy to. Zobaczmy, to coś będziemy mieli. Poczekajcie, czy ja nie mam żadnego Never Wantedu? Nie, nie mam Never Wantedu. Zresztą tu wszyscy uciekają po płochu. Dobra, zobaczmy właśnie, czy możemy wywabić właściciela. Dawaj, możemy ci ostrzelać dom. O, tu możemy skakać, co ciekawe. A tam na dole już nie. Okej. Dobra, rozwalamy. Dom nie jest już na sprzedaż. Lamar sobie nic nie robi z tego, co odwalamy. Zaalarmowano policję, a myślałem, że zaalarmowano właściciela. No kurde! Niestety nie mamy tego, co byśmy chcieli. Chyba strzelać nie ma sensu.
Damn, this nigga must got the baby dick.
No dobra, spróbujmy w takim razie podejść tutaj i poczekać.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Dobra. Stańmy i czekajmy. Czekajcie, czy mogę? Nie, nie mogę wyskoczyć.
Daddy, which one you want, nigga?
Którą wolisz, ziomuś? Na razie nic nie wybieram. Zostawiam furę. Naciśnij F, aby wsiąść do pojazdu. Nigdzie nie wsiadam. W sumie przejdę tutaj, żeby zobaczyć.
You gonna call this or what?
Nie, nie zdecyduję się, Lamar. Chcesz, to wybieraj. Ja czekam na właściciela, na spotkanie w cztery oczy. Ewentualnie twarzą w twarz albo twarzą w pięść. Zależy, jak bardzo będzie wkurzony. No ale trzeba było płacić za tego Obeja e, i za tego Buchaner, the Buchaner, no tak jakoś. Ale nie płacił, to tak ma. Jednak my na razie nic nie mamy. I wydawało mi się, że Lamar się wkurzał i wybierał auto, a jak na razie czeka. Co jest ciekawe, czy odkryłem coś nowego? Możliwe, bo zobaczcie.
You always was old choosy mother.
Only child.
Zawsze byłeś wybrednym. No tak, tak. Nie wybraliśmy, więc on wybrał za nas, ale czy jest tu właściciel? Zobaczmy, może ktoś tutaj przyszedł? Nie, nie przyszedł. O, kod jest z powrotem, sorry, że cię przepłoszę. Poleciał gość, no. Fajnie było, jakby się jeszcze tu zrespił właściciel, ale chyba... Nie, no nie ma. Mogę wlecieć jeszcze do środka. W ogóle czy wpadnę pod mapę? Czyli na pewno nie ma tutaj właściciela w środku. Może gdzieś tu jest niewidoczny, ale go... No, nie widzę, logiczne. Ale co, mamy czekać dalej? Możemy poczekać i zobaczyć, co się stanie. No, wsiadł gość do auta, nie swojego. Po prostu chce je skroić i właściciel by się nie zainteresował. No nie mówcie. Tego nie chciałem zrobić. Nic się nie pojawia, to spróbujmy wsiąść do tego auta i poczekać.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I tak te cutscenki dzisiaj się opóźniły.
I might just be. Whatever, nigga.
Ale jesteśmy na świeżym save'ie.
It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone.
Nic nie jest wczytywane, więc wszystko powinno działać.
I'm moving. Oh, it's like that, nigga?
Tak mi się przynajmniej wydaje, ale dobra. E, on odjechał i... Ej, wybiegł! Wybiegł właściciel, dobrze pamiętałem! Patrzcie, normalnie wybiegł właściciel, ubrany jak na plażę i na sklepie. Czyli jednak. I co? Możemy go normalnie sklepać? Czy on jest nieśmiertelny? I mamy tylko przed nim uciec. Czekajcie, może bym robił uniki. Dobra, ale dostał! Ale dostał i to mocno, dobra. I co? Aha, Franklin zgubił Lamara, ale normalnie właściciel wybiega. Przesunęło nam się auto i on się tu pojawił. Dobra, mamy gościa z plaży. I co? Normalnie biegnie do nas.
I...
E, co? On z Epsilonu jest? Sprawiedliwość Epsilonu? What the hell? Co on powiedział teraz? Czy ja mogę wyciągnąć broń na niego i na przykład go przepłoszyć? Dobra. Patrzcie. On nie ucieka. Co ciekawe. Ale normalnie.
Right up here, homie.
I jestem ciekaw, czy jak zostaniemy pobici, to będziemy mieli jakiś inny komunikat, czy nie, więc sprawdźmy to jeszcze na szybko, ale jednak jaram się, bo rzeczywiście coś takiego było i nie wydawało mi się.
Bobby big dick on a nigga, huh?
Dajcie znać, czy wy o tym wiedzieliście, bo jestem tego ciekaw.
Shit, for real, homie.
Ja kojarzyłem i nie dowierzałem, myślałem, że coś mi się wydawało, a jednak to prawda. Dobra, jestem. Klep mnie, gościu, zobaczymy jeszcze jak to będzie wyglądało, ale gościa rzeczywiście możemy tutaj spotkać, właściciela, który nie płacił e, rat i zabieramy jego fury, tam też mu zabiorą. Kurde, to jest naprawdę fajne i oby więcej takich rzeczy. I zobaczmy, czy będziemy mieli. Franklin zginął. No niestety, ale gość nas pobił, rzeczywiście się pojawił, więc bardzo się cieszę z tego faktu.